Chciałbym Państwu przedstawić 5 głównych typów nieruchomości, jakie kupujemy. Najczęściej są to mieszkania lub domy jednorodzinne. Drugim typem nieruchomości są to lokale niemieszkalne. Czasami są to lokale użytkowe, typowo komercyjne, czasami są to lokale niemieszkalne w budynkach wielorodzinnych. Natomiast jak najbardziej jesteśmy zainteresowani zakupem tego typu nieruchomości. Kolejnym typem nieruchomości, jakie kupujemy, są działki. Działki, którymi jesteśmy zainteresowani, są to działki budowlane, inwestycyjne i rekreacyjne. Jeżeli chodzi o działki budowlane i inwestycyjne, to interesują nas głównie okolice największych polskich miast. Natomiast jeżeli chodzi o działki rekreacyjne, które jak najbardziej mogą być zabudowane domkami letniskowymi, to interesują nas wszelkie miejsca związane z szeroko pojętą turystyką. Tutaj muszę nadmienić, że nie jesteśmy zainteresowani zakupem działek rolnych, leśnych czy siedliskowych, więc nie będziemy w stanie Państwu przedstawić żadnej oferty ich odkupu. Kolejnym typem nieruchomości, które kupujemy, są szeroko pojęte udziały w nieruchomościach lub udziały w spadkach. Mogą być to udziały w nieruchomościach gruntowych, udziały w budynkach jednorodzinnych, kamienicach czy zwykłych lokalach mieszkalnych. Ostatnim typem nieruchomości, o jakim chciałem powiedzieć, są nieruchomości większego kalibru, czyli budynki wielorodzinne, mogą to być kamienice lub innego typu budynki oraz hotele lub pensjonaty. Zdarzają nam się tego typu transakcje, więc jeżeli jesteście Państwo zainteresowani zbyciem tego typu nieruchomości, jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani zbyciem swojej nieruchomości, zapraszam do wypełnienia formularza na stronie KupujemyM lub do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Nasi konsultanci przedstawią Państwu wstępną ofertę już w ciągu 24 godzin od pierwszego kontaktu. Jeżeli będziecie Państwo zainteresowani sprzedażą swojej nieruchomości, to możecie sfinalizować całą transakcję tak naprawdę nawet w kilka dni od zgłoszenia, więc śmiało mogę powiedzieć, że jesteśmy najszybszym skupem nieruchomości w Polsce.